Jak stworzyć atrakcyjną relację na Instagramie? Poznaj pięć przydatnych aplikacji, które Ci w tym pomogą. Unfold umożliwia między innymi tworzenie kolaży, dodawanie ramek do zdjęć czy stylowych fontów. Ma także bogatą kolekcję nowoczesnych szablonów. Mojo to narzędzie, które umożliwia przygotowywanie relacji oraz dynamicznych animacji wideo wraz z podkładem muzycznym. Oferuje również duży wybór darmowych szablonów. W Canvie możesz wybierać gotowe szablony lub tworzyć swoje własne, korzystając z biblioteki grafik oraz różnych czcionek. Szablony relacji możesz przeszukiwać za pomocą opcji filtrowania. Za pomocą StoryArt można stworzyć kreatywne Instagram Stories, animacje oraz okładki do wyróżnionych w profilu relacji. Snapseed to bardzo łatwa w użyciu aplikacja, która służy do edycji zdjęć. Za jej pomocą można na przykład wydobyć kolor na zdjęciu lub uzyskać efekt trójwymiarowości. Chcesz atrakcyjnie prezentować swoją ofertę? Wejdź na wenet kropka p l.